Hej wszystkim, bardzo serdecznie witam się z Wami. Po dość długiej nieobecności, nie było mnie ponad miesiąc. Jak mogliście zauważyć w poprzednim filmiku, jeśli oglądaliście, to po prostu pokazywałam, jak urządziłam sobie to biuro, bo jak wiecie bądź nie wiecie, przeprowadziłam się do innego mieszkania i dlatego to tyle trwało. Co prawda jeszcze wszystko nie jest na sto procent, bo nie mam mikrofonu, więc tutaj mogą być jakieś problemy z głośnością, z akustyką, także nad tym będę jeszcze pracować. Ale to już nie o tym. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, żeby przetestować trend z Instagrama. Sama go jestem ciekawa, jeszcze nie testowałam, więc zrobię to na żywo z Wami. Mówię tutaj dokładnie o nakładaniu pomadki w sposób konturowania pod podkładem. Także mam przyszykowane kilka produktów i możemy przejść do testowania. Jeśli chodzi o ten tutorial, będę wzorowała się filmikiem na Instagramie Beauty Beatrix. Ona porobiła takie jakby ptaszki na policzkach, także ja wezmę sobie czerwoną pomadkę z Revolution. Ogólnie mam te dwie pomadki z Makeup Revolution. One raczej są edycją limitowaną, bo dostałam je w kalendarzach adwentowych, także wydaje mi się, że tutaj nawet nie ma co polecać, bo wydaje mi się, że normalnie ich nie kupicie. Dobra, zobaczymy, zrobimy takie X-y sobie. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Szczerze powiedziawszy, wyczuwam porażkę. Teraz biorę sobie najciemniejszy korektor z Becki, on będzie nam służył jako bronzer, więc sobie też zrobię takie kreseczki tutaj. Akurat wydaje mi się, że z tym korektorem to będzie spoko wyglądało, bo już nieraz używałam korektora jako po prostu bronzera na mokro, także tutaj sobie porobię też kropki, ale nie wiem, jak to będzie z odcieniem w sumie, bo wydaje mi się, że on jest trochę zbyt ciepły. I mam tutaj jeszcze coś takiego, sobie dodam sama od, sie- od siebie. Mam taką pomadkę z Mio i ona jest w takim jakby różowiutkim odcieniu, także mogę ją sobie nałożyć jako róż. I wydaje mi się, że może pomiędzy tym zrobimy coś takiego. O! Także tutaj ślaczki na twarzy już mam narysowane. Jakby co, nałożę sobie tego jeszcze korektora najciemniejszego z Beki i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale na razie spróbuję rozblendować to, co tutaj mam. Powiem Wam szczerze, przeraża mnie, jak to wygląda i jeśli z tego wyjdzie coś naprawdę ładnego, to ja będę w ogromnym szoku. Na niektórych filmikach widziałam też, że normalnie nakładali sobie korektor, także nałożymy tutaj pod okiem korektor i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W ogóle przeraża mnie. Zobaczcie, jak wygląda moja gąbeczka, którą nakładałam po prostu to wszystko. Także biorę sobie tą drugą i nakładamy korektor. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
A potem pójdziemy z podkładem. Jakoś coś czuję, że to będzie porażka. I tak na daną chwilę wyglądam. Wydaje mi się, że serio jest to skazane na porażkę, że to wcale nic nie da totalnie. Ale nałożymy teraz podkład. Mam tutaj Eveline Satin Matte i będę używać też kremu B B z Skin siedemdziesiąt dziewięć. Ostatnio to jest moje ulubione połączenie i stosuję tych dwóch e, rzeczy po prostu w makijażu codziennym. Także nałożę sobie troszeczkę na tutaj rękę i będziemy wklepywać w twarz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przecież ja wyglądam jak świnka Peppa. No, serio, jestem różowa. Różowa jestem na twarzy. Po nieudanym challenge'u stwierdziłam, że pokażę Wam mój codzienny makijaż. Kiedy moja twarz już jest przygotowana, nakładam sobie oto te dwa podkłady. Ostatnio to moje ulubione zestawienie, jeśli chodzi o makijaż codzienny. Kolejnym krokiem jest korektor pod oczy. Oczywiście niezmiennie cały czas używam Lovely. Wybieram ton jaśniejszy, żeby po prostu rozjaśnić strefę pod okiem. Następnie przechodzimy do malowania brwi. Używam sobie teraz żelu, aby podnieść włoski i je ze sobą skleić, a potem będę je malować cieniem. Jeśli chodzi o cienie do brwi, tutaj niezmiennie od ponad roku używam produktu od Misslyn, który zawiera w środku dwa cienie, jeden ciemniejszy, drugi jaśniejszy i idealnie się dopasowują do moich brwi. Kolejnym etapem jest puder. Ja używam sypkiego i ostatnio w bardzo ograniczonych ilościach, tylko i wyłącznie pod oczami bądź w strefie T, jeśli się za bardzo wyświecam. Ostatnio też preferuję ogólnie konturowanie na mokro, ale tym razem postawiłam na zwykłe konturowanie od The Balm Bahama Mama. To jest serio jeden z moich ulubionych bronzerów i jest ze mną już prawie trzy lata. Jak możecie zauważyć, kolejnym krokiem jest rozświetlacz i oczywiście jest to Paese, naprawdę kocham od nich rozświetlacze. Przechodzimy teraz do szybkiego makijażu oka. Używam do tego paletki od Paese Mattelicious. Używam dwóch cieni tylko i wyłącznie, tego jasnego do zmatowienia powieki, a potem czarnego do zrobienia szybkiej kreski. Aby wykończyć makijaż oczu, używam maskary od Anastazji. Jest ona ostatnio moją ulubioną, idealnie wydłuża, podkręca i pogrubia rzęsy. Na sam koniec używam błyszczyk od Paese Beauty Lip Gloss numer zero dwa.
To będzie na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia.